Słuchajcie, cześć kochani. Wpadł do nas właśnie przy okazji zupełnie ktoś z rodziny Ferdynanda Porsche, ale to będzie tajemnica do następnego odcinka. To jest mało istotne. Słuchajcie, wydarzyło się coś, co kompletnie zmiotło ten projekt. Wszyscy wiemy, z czym mamy do czynienia, od początku wiedzieliśmy. Ta opona na dachu nam absolutnie zrewolucjonizowała ten projekt, więc mamy zupełnie już inny na niego pomysł. Dlatego głosujcie, czy robimy R S a, czy robimy B trójkę, szóstkę, czy robimy z tego kampera. Wszystko jest otwarta, sytu-, otwarta sytuacja. Natomiast wam pokażę teraz coś, co kompletnie zmienia pogląd na historię tego samochodu. I teraz uważajcie. Dotychczas tej klapy nie otwierał nikt. Cały samochód był przygotowany przez blacharzy. Wszyscy nad tym ciężko pracowali, a dotychczas tej klapy nie otwierał nikt. I słuchajcie, patrzcie to. Otwieramy pierwszy raz tą klapę po pięćdziesięciu latach. Popatrzcie. I wiecie, co to jest? To jest to. Kolorowe jarmarki! Czujecie ten dźwięk? Akord A. To jest dokładnie ta gitara. Słuchajcie, ja absolutnie nie mam żadnych wątpliwości. Dziękuję wam za lajki, za wszystko. Idę się położyć. Cięcie!